Cześć! Mamy kolejne pytanie z serii Zapytaj Eksperta, a to pytanie brzmi: kiedy powinieneś wymienić tarczę do cięcia? Ok, a więc są trzy główne powody, dla których trzeba to zrobić. Pierwszy to stopień zużycia tarczy, drugi to data ważności tej tarczy, ostatni to czy tarcza jest w jakikolwiek sposób uszkodzona. Tak więc pierwszy powód, rozmiar tarczy. Zobacz, tutaj mam tarczę, którą wcześniej zużyłem do dość małej średnicy. Na początku była taka, a teraz wygląda tak. A właściwie nie ma problemu, wciąż możesz ją zamontować na maszynie i ciąć. Nadal będzie cięła, ale problemem z tarczą o tak małej średnicy jest to, że głębokość penetracji jest bardzo mała, więc można nią ciąć tylko naprawdę bardzo cienki materiał. Dodatkowo obwodowa prędkość obrotu tej tarczy będzie znacznie niższa niż wtedy, gdy jest w większym rozmiarze, a więc cięcie będzie bardzo powolne. Podczas cięcia jest to zatem dość nieefektywne, więc najlepiej wymienić ten mały krążek na nowy, zanim osiągnie taki mały rozmiar. Teraz drugim powodem, o którym wspomniałem, jest data ważności. Kiedy produkujemy takie tarcze, zawsze na metalowym pierścieniu środkowym stemplem oznaczamy datę ważności. Te tarcze mają ważność 3 lata, więc na tej tarczy można zobaczyć rok ważności 2025. Oprócz roku mamy tu jeszcze dodatkowo podany kod miesiąca, czyli VO7, co w skrócie oznacza, że w lipcu 2025 roku ta tarcza się już przeterminowała, więc nie powinna już być używana. Na koniec mamy uszkodzenie, tak więc zanim użyjesz tarczy na szlifierce kątowej, nawet gdy jest już zamontowana na szlifierce, przed uruchomieniem maszyny i rozpoczęciem cięcia, zawsze sprawdź tarczę pod kątem jakichkolwiek uszkodzeń, pęknięć czy jakichkolwiek problemów z obrzeżem tarczy przed jej użyciem. Jeśli zauważysz jakiekolwiek uszkodzenia, zdejmij tarczę, wyrzuć ją do kosza i użyj nowej. To naprawdę jest tak proste. Mam nadzieję, że to odpowiada na Wasze pytania. Jeśli macie więcej pytań lub komentarzy, zostawcie je poniżej, a my się odezwiemy. Do widzenia.